Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Arek Tańcula, włodarz roku 2025 według Za Ciosem. Gratuluję raz jeszcze.
Dzień dobry.
Wielu ludzi o to się do mnie spinało, ale jak miałeś nie zostać tym włodarzem, skoro zobacz, to jest twoja druga gala i odnosisz wielki sukces. Z każdym, z kim tutaj nie rozmawiam, mówią, Prime przebił już Fame. Tak mówią.
Nie, to tak daleko bym jeszcze nie szedł. Spokojnie, dajcie nam ten rok. Z tego, co teraz dostałem informację o wyniku pay-per-view, jest dobrze, więc całkiem możliwe, że wreszcie. Kurde, mam kilka pomysłów, grubych pomysłów, na które mnie nie stać po prostu. Nas nie stać jeszcze. Jak to zrobimy, to zobaczycie, co to w ogóle będzie nowa. Kurde, tylko po prostu potrzebujemy pieniędzy, dajcie nam pieniądze, to ja wam dopiero dostarczę rozrywkę.
Ja bym ci wystrzelił jednym pomysłem i to od razu z grubej ludzi. Bracia, kamraci w Prime. Wiesz, że to rozbije bank.
Co ty myślisz, ty człowieku, że co to jest, ty człowieku? Arkadiusz T. to już dawno, tam już dawno kontrakty są na mailach, człowieku, co ty gadasz?
No to super w takim razie, kurczę. Ale wiesz co? Bardzo dobry pomysł w tą stronę polityczną, że poszliście, ponieważ taka
Czy dobry to jest, wiesz, akurat polityka jest bronią obusieczną i tu na tym programie, gdzie był Korwin i gdzie był Adam, jakbyśmy, coś się wydarzyło, to by nas zamknęli. Kamil Birket, ten jeden z ważniejszych tu właścicieli, tak Arek, na pewno, może nie róbmy tego z politykami, przecież cały świat polityczny będzie na nas patrzeć. I wyszło za. Adam tutaj był w ogóle, był w pierwszym rzędzie, siedział, mówił, kurde, że super gala, pierwszy raz w ogóle miał okazję być na takiej gali.
kulturka była.
Mówi, jakie to są friki, gdzie to są friki? Przecież to jest profesjonalna oprawa, wszystko to jak będziesz głosował, jak będą jakieś tam, będą chcieli nas zamknąć? Spokojnie. Także jest dobrze, odezwało się do mnie więcej polityków, którzy po ostatnim programie, bo wcześniej się bali po prostu przyjść i dali znaka, że jeżeli będę powtarzał taki program, będą jeszcze raz takie, to taka rozmowa, debata luźna, to przyjdą. Wiesz, jednak Korwin nam przetarł szlaki i już teraz nas się polityka nie boi, będzie ciekawie. Może w ogóle partię założymy jakąś, kurwa, polska partia trikajną.
No słuchaj, może ty i Prime MMA będziesz teraz, kurczę, wiesz, bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o wybór w kolejnych wyborach prezydenckich, jeśli będą te debaty.
Słuchaj, jeżeli mielibyśmy, wydaje, kurde, tylko nie wiem, czy tego trochę to jest właśnie, czy tego trochę nie bać, bo jeżeli byśmy mieli, nie wiem, wpływ na 2, 3, 4% głosów, a to nieraz tyle wystarczy, żeby, to mogą się do nas właśnie przykleić i mogą nam, nie wiem, albo ograniczać, albo nas będą chcieć zamknąć. Boję się trochę tego. Ja wolę z politykami żyć dobrze i tyle, no.
Ale nie robicie nic złego, to są właśnie bardzo dobre nowe pomysły i właśnie wiesz co? U ciebie wiesz co jest fajne, dlaczego cię wybrałem włodarzem roku? Ty wkładasz w to serce. Ja widzę, jak ty przyjeżdżasz na programy, ty nie siedzisz, wiesz, na laurach, nie dłubiesz sobie w nosie, że wiesz, żeby tylko odbębnić, zabrać kasę, tylko tobie naprawdę rodzą się w głowie pomysły i ty chodzisz za sprzątacza, za kurde, nie wiem, gościa, który jest konferencjerem, za zawodnika, jesteś, wiesz, ty w 10...
Znaczy to jest chore, bo ja z każdym chcę porozmawiać, ja z każdemu chcę powiedzieć swoją wizję.
Tak, tak.
Dzisiaj na przykład, wiesz, pierwszy raz mówię, Arek, ale czemu ty masz być na odprawie tej? Nie, na odprawie produkcyjnej. Ja mówię, nie, no bo chcę wiedzieć dokładnie cały przebieg gali, co jest jak, żeby nic mnie nie zaskoczyło, czy wszystko jest zgodnie z tym, co gdzieś tam mam w głowie. Teraz też, wiesz, po programie podszedłem do każdego ochroniarza, do każdej osoby, każdemu podziękowałem. Naprawdę, stary, wiesz, wkładam w to mega serce, wkładam w to czasu, bardzo dużo. Bardzo się cieszę, że znowu mamy wynik taki, że to mi się opłaca, bo my jak nie mamy tego 100 tysięcy pay-per-view, to by mi się to nie opłacało robić. To jest taka granica, w której ja naprawdę już wtedy godnie zarabiam za to i jest super, więc na razie znowu motywacja jest, jest energia jeszcze. Kolejna gala już 11 kwietnia w Lubinie, więc będzie ciekawie. No.
Czyli konkurujecie ze sportowym oktagonem, który będzie w Szczecinie wtedy.
Niestety, kochani, Oktagon, zmieńcie datę, bo nie będziecie mieć sprzedaży. <laughs>
To jest Lubin, tak? Dokładnie teraz. Czy Lublin?
A tu już Ale czekaj, bo ja nie wiem, czy znowu nie sprzedałem.
Znaczy nie chodzi mi...
Bo ja nie wiem, czy nie sprzedałem czegoś teraz.
Ale to właśnie powiedziałeś, tak? Dlatego się chciałem Lubin.
Lubin, nie? Lubin. Tam koło...
Aha.
Lubin to taki samochód, nie pamiętasz? No nie że nie widziałeś.
Lubin koło tam za Wrocławiem, tam Zielona Góra, tam te strony tam.
Już jakieś zestawienia są gotowe, takie, które zaszykują?
Tak, nie, no to ja już, to już wiesz, to nie jest tak, jak było dawniej. To ja powoli opanowujemy ten, nie ja, ja tak mówię ja, ale ja razem z całą ekipą opanowujemy ten chaos, który wiesz, był w Prime. Już planujemy, my już robimy normalnie takie, powiedzmy, scenariusze na kolejne te. Jak tego zostawimy z tym, to potem tego z tym, potem to z tym. Tu może wyjść konflikt, tu może się jakiś urodzi, tu trochę trzeba podkręcić, tam trzeba coś zbriefować, tu to. No i wiesz, na przykład dzisiaj trochę nam plany pokrzyżował Arab, nie? Ale kurde, tak liczyłem, nie do końca nam pokrzyżował, bo trochę liczyłem, że tak może być, więc miałem plan B. To już zupełnie inaczej wygląda. Ja myślę, że powoli nawet chyba konkurencja nie ma takich aż, żeby tak rozkminiali to wszystko. Stary, to jest sztuczna inteligencja, ja rozkminiam tu teraz, jak to wszystko porobić, jak łączyć te kropki. Zobaczycie zresztą, co będzie na kolejnej gali. Każda będzie według mnie trochę lepsza, jeżeli będziemy tylko to pay-per-view robić. No.
Jeśli robisz coś z pasji, to zawsze wychodzi to dobrze i chyba ty wiesz to najlepiej, bo tak.
Widzisz, bić mi się już nie chce, już nie mam do tego tam ale jeszcze tego Filipka, Filipka jeszcze...
No bo już nie masz do tego, wypaliłeś się w tym. Ale to co z Filipkiem teraz masz jakąś...
Filipek, to jest tak, z Filipkiem mam największą kosę, to jest takefun, bo to było z nimi, dwoma biegunami, ale najbardziej lubiłem tego Filipka. Ja w ogóle miałem się bić z tym Filipkiem, tylko że oczywiście Fame dał taki ultimatum, że walka z Filipkiem ma być pierwsza u nich, nie mogę się bić na tej mojej gali z Takefunem i go dostanę.
Aha, to czyli w fejmie, że musi najpierw.
Ja mówię, nie, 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 ja mam tutaj u siebie, mam walkę, wiesz, bo na ten moment, na który Takefuna mieliśmy, to ja nie wiedziałem, czy te walki się urodzą, czy to będzie dobrze szło, jednak mój konflikt z Takefunem jakiś tam był, okazało się, że wcale ta walka nie była jakaś mega potrzebna, mogłaby spaść i pewnie by to nie zmieniło wyniku sprzedażowego, ale bardziej nie lubię Filipka, dlatego mu tam jeszcze się patrzy na mnie, tak, to mu fronta i...
Wiesz, co jest jeszcze fajne u ciebie względem konkurencji? Konkurencja bardzo ograniczała wejście mediów. Wy otworzyliście się na media i tak jak kiedyś rozmawialiśmy przez telefon. Biznes jest biznes. Tu nie liczą się prywatne animozje. Tylko każdy pracuje na dobro federacji.
Dokładnie tak. Wiesz, że ja ci mogę ci pozdrowienia miałem przysłać od Tomka ci w dupę, ale to...
Wiem.
<laughs>
Spoko, nie możesz, nie ma problemu. Wzajemnie, odsyłam to samo.
Ja mam na imię Tomek. Ale ja mam na imię Tomek.
Ale nie od szalonego reportera.
<laughs> Odsyłam to samo, wiesz. Ale wiesz, spoko jest to, że wiesz.
Dlatego mówię, że wiesz, ja nie mam problemu. On na przykład nie lubi Piotra Korczarowskiego, a ja z nim mam takie normalne stosunki, wiesz.
Tak.
To nie ma, my sobie się w swoje biznesy, wiesz.
O to właśnie chodzi, dokładnie, dokładnie.
On jakby zaprosił Filipka na podcast, nie, akurat Filipka nie lubi, to zły pomysł. No ale kogoś innego na podcast, którego ja nie lubię, nie miałbym do tego też problemu, wiesz. Mamy jakąś tam swoją swobodę.
A zapytam cię właśnie o coś jeszcze. Wy z Denisem Załęckim macie kosę.
Denis Załęcki w Prime, on się bardzo klika i naprawdę nie to, że wiesz, lubię Denisa prywatnie, bo ja się z nim znam, ale naprawdę on robi niesamowite liczby.
Ja wiem, ale są rzeczy, które są po prostu niewybaczalne. Nie możemy promować gangsterki po prostu. Jak gościu jeździ po ulicach, spycha.
Gdyby się zmienił?
Gdyby się zmienił, no to kurwa, to słuchaj, Daniel Magical również był mega kontrowersyjnym, trochę się zmienia, no wiadomo, ostatnio mieli tą kłótnię i tak dalej, ale ogólnie, kurde, właśnie to też jest, nie wiem, czy ja może za bardzo ufam ludziom albo za bardzo lubię ludzi, ale jak poznałem Daniela i Natalię prywatnie, my mamy naprawdę świetny kontakt. Moja dziewczyna też Natalia, koleżankowały się, piszą ze sobą, wymieniają się jakimiś tam rzeczami, jakimiś tam, wiesz, pewnie moja na mnie, bo tamta na Daniela, więc to się tak zawsze wymieniają, więc gdzieś tam ten. I zżyłem się z tymi ludźmi i oni są naprawdę mega w porządku. Wiesz, to jak ludzie ich oglądają na live'ach, a jacy oni są, to czasami trzeba poznać człowieka po prostu, żeby, wiesz, żeby go ocenić. I jak widzę te komentarze, jak teraz wygwizdali tego Daniela, kurde, no nie wiem, no ja na przykład pochodzę z patologii, Daniel leczy z patologii, no tak w domu nie było jak było, u Daniela podobnie, więc my nie mieliśmy jakichś tam wzorców, też nie wiemy jak to robić. Ja wiesz, ja się trochę ogarnąłem, poszedłem na terapię, to samo teraz zachęcam Daniela, żeby poszli normalnie na terapię dla par, żeby wzięli tego psychologa, żeby porozmawiali, bo to są fajni ludzie, tylko po prostu no oni nie mieli się gdzie tego nauczyć, gdzie on się miał tego nauczyć? W domu się miał tego nauczyć, jak tam w domu od małego i wiesz, więc on musi po prostu być pierwszym, który wyjdzie z tego schematu, żeby ich dzieci już były normalne, miały normalne domy i rodziny.
Jak byś w ogóle ocenił werdykt tego pojedynku, bo są jednak opinie, ludzie się nie zgadzają z tą decyzją, że ich zdaniem takefun wygrał po prostu.
Zobacz sobie zdjęcie tej pana, jak wygląda jego twarz, jak wygląda moja. Przecież to chyba chodzi o to, o ilość ciosów, ale też liczą się mocne ciosy też.
Też, ale nie zawsze jakby rozbita twarz, wiesz, bo możesz na przykład kogoś jednym ciosem od razu rozciąć i też nie do końca to znaczy.
Ale to zobacz sobie jego twarz. Nie wiem, wiesz to ja z mojej strony nie miałem tlenu, po pierwszej rundzie już w ogóle nie miałem tlenu, więc ja sobie tylko czekałem i sobie oszczędzałem się bardzo, więc dałem z siebie, no jechałem na trybie oszczędzania energii, no bo nie miałem tego tlenu. On był ode mnie szybszy, wyprzedzał, ale te ciosy jego w ogóle nie dochodziły, były mega lekkie, kopnięcia też nie. Ja kilka razy go mocno uderzyłem, więc wydaje mi się, że tutaj powinno być... No według mnie wygrałem, ale zobaczę jeszcze tę walkę na spokojnie, według sędziów zresztą też, ale no zrobił opór i głupio zrobił, się na mnie nie rzucił w trzeciej rundzie, bo już nie miałem kompletnie tlenego, on się na mnie rzucił tam, to ja bym oparł ścianę i by było liczenie.
Ja zrobiłem z nim teraz wywiad przed chwilą i zapytałem mu się tak, jak on ocenił tą walkę, to powiedział, że on żałuje tego, że on w ostatniej rundzie, on mógł dać do pieca, on badał, on chodził, on miał tlen.
Mógł tak, ja nie miałem tlenu kompletnie. Mógł. Bo on miał jeszcze tlenu na tyle, a ja nie miałem.
Mówi, ja widziałem, jak obydwoje oczywiście dystansowałeś, chodziłeś, próbowałeś doły, góra, tutaj przeskoki, w ogóle, no wiadomo, doświadczenie, ale on powiedział, że on żałuje naprawdę tego, że on w ostatniej rundzie na ciebie nie ruszył do końca, nie?
No bo doświadczenie tego trochę, no. No to i tak.
Bo on miał dużo tlenu, nie? I to go zgubiło po prostu, nie?
On jakby tam się na mnie usiadł, to ja bym się zakrył, byłoby liczenie i by wygrał walkę.
No tak, ale bardzo ładna.
Bo nie pamiętam, bo jedną rundę wygrał on, Bo ja po drugiej rundzie przyszedł do mnie trener i mówi, mamy 1-1 tutaj, musisz wygrać, jak nie wygrasz, to ten. No i tam zresztą wygrałem raczej, no przecież tu i mu middle wlazł i tam pełno tych prostych. Także nie, no.
No zawzięta walka, nie?
Znaczy
Ja się nie odzywam, bo nie oglądałem szczerze, bo wtedy wywiad robiłem.
No nie, no ja oglądałem, mówię tak jak...
bardzo, bardzo przymulona. Ja się biłem po prostu na oszczędzaniu energii, a on się bał zaryzykować. O, i to tak wygląda.
On to samo powiedział, Arku, naprawdę.
Tak? No to
On to samo powiedział, że po prostu no chciał i czuł niedosyt po prostu, nie?
bał się zaryzykować po prostu on i tyle. Mógł zaryzykować, rzucić.
Tak, i czuł niedosyt naprawdę, że mógł zrobić, mógł bardziej w ciebie wejść w ostatniej rundzie.
A ja jeszcze debil po drugiej rundzie mówię, ja wiesz, po drugiej rundzie mówię, patrzę, mówię, nie mam już tlenu. I tak powiedziałem na głos, że on to usłyszał i się uśmiechnął.
Najgorsze.
I zamiast, chyba, wiesz, ale ja jestem k***any właśnie.
Najgorsze. Zdradziłeś.
I zamiast on się na mnie rzucić, a on jeszcze miał sport, on się uśmiechał i w ogóle to. Tylko że wiesz co, ja tym lewym go tak cały czas, co próbował, to go hamowałem tym lewym i wchodził, puf, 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 puf.
Punktowałeś po prostu, hamowałeś akcję.
A nie mogłem wejść tym lewym prawym, bo on był szybszy po prostu, bardziej przygotowany. No jebać, to walka w ogóle nie była dla mnie ważna, bo ważna dla mnie była gala, zorganizowanie tego serio, więc...
No te gale są bardzo fajne i w ogóle. Mi się podoba to jako ty, jako włodarz, jak to prowadzisz i w ogóle teraz te turnieje.
Przestań się podlizywać walkę i tak dostaniesz.
Ale to nie chodzi o walkę, to nie chodzi o walkę, Arku, tu chodzi tylko o to, żeby się w tym fajnie bawić, żeby to hulało, żeby miało to zasięgi, żeby ludzie to kupowali.
<laughs> Jaki przeciwnik dla Tomka tutaj?
To ma być.
Wiesz o co, wiesz czego brakowało w Prime? W Prime brakowało jednej osoby, która to wszystko połączy, co to jest, bo tutaj są wspaniali ludzie, którzy mają mega pomysły, są mega kreatywni, tylko nikt tych pomysłów nie wyciągał od nich, wszyscy to lekceważyli, bo on w ogóle nawet nie był na tych grupach wszystkich, na których tam, wiesz, przecież my mamy stary, nie wiem, 12 grup różnych, wiesz.
<laughs> Kasjo był zaleniwy. Ale wiesz co, nieraz widzę, jak ty w nocy, wiesz, czwarta, to odpisujesz, wiesz, jak ktoś pisze w związku z grami, to odpisujesz, wiesz, czwarta rano. No to wiesz, druga taka osoba to miałaby to gdzieś, żeby odpisać jakiemuś tam randomowemu dziennikarzowi, no nie?
Tak, ale zobaczcie teraz to na przykład jak Arek wymyślił teraz turniej łódzki.
Nie, Młódzka świetny, no.
To fajnie hula, tak? To jest bardzo fajne, nie?
Ale zobacz, Fame poszedł tym tropem Fame Booster, czyli to też można powiedzieć było, że ten pomysł Młódzki jest wykorzystany.
A wiesz dlaczego?
Najlepsze jest to, że wiesz, oni teraz będą robić kolejny projekt, taki jak nasz short też.
Ale wiecie dlaczego? Bo ja na przykład, mówię, znamy się tutaj w ogóle, że na szorcie biłem się i nasza gala była naprawdę bardzo mocna. Short ogólnie dwójka, nie? Tam.
Nie no, ale ona w ogóle wystrzeliła i mega dużym echem się odbiła. Dwójka, bo jedynki to nikt nawet nie pamięta.
Tak, dwójka. Jedynka taka była, bo była, ale ta dwójka, nie?
Dwójka.
Bardzo mocna była.
I w ogóle wiesz, my ten projekt trochę traktowaliśmy po macoszemu, bo nikt, widzisz, do dwójki się nie zaangażowałem w niego. Mi włodarze mówili, przyglądajmy się, nie będziemy tam nic robić, zobaczymy jak wypali. No i po dwójce mówię, wiesz co, dobra Arek, wrzucamy cię też tam, nie? Teraz już tam będę musiał więc...
Nie, ale naprawdę bardzo fajna gala dwójka, bo widziałeś same jakie walki były, tak?
Zobaczymy teraz trójkę jak pójdzie, już teraz będę, dołożę tam teraz swoje 5 groszy, więc...
No i te transfery, wiesz, Krystian Pudzianowski czy Fericze, no to mocne transfery.
Tak, ale ja mam jeszcze kilka ciekawszych pomysłów. W ogóle, wiesz co jest fajnego w tym Prime Short?
A
Bo są influencerzy, którzy jeszcze są za mali na normalnego Prime'a, ale tam już ich można i nawet nie do turnieju, tylko już budować ich powoli.
Budować.
I to jest to, wiesz, nie wiem dlaczego ten trójkąt bermudzki, a po co jakiś no-name? No, Farley, go zobaczysz.
Ale wiesz, że w wyświetleniach, w wywiadach Farley robi najwięcej wyświetleń?
I mówię ci, i tak się właśnie trzeba dawać im czas antenowy, budować te nasze małe gwiazdy nowe.
A dyskret? Dyskret?
Dyskret dobrze też, no.
Dobry jest, dobry jest, naprawdę, nie? Jest kozak.
W ogóle ten mama i tata też teraz, wiesz, dostał kolejny.
No tak, tato i córka.
Tato, tato i mama.
Córka to. Nie, tato i córka.
Tato i córka, przepraszam cię, stary.
On teraz będzie z Flow zawalczy, nie?
Także wiesz, będzie ciekawie. Inaczej, trzeba stawiać na nowe twarze. Wiem, że połowa ludzi będzie pisała, co to za najmu wziąłeś, ale druga połowa osób mówi, czemu ciągle te same ryje. Wszystkim nie dogodzisz, trzeba szukać nowych.
Przez to friki padały, że były ciągle te same osoby, a jednak wiesz, odświeżenie tego daje dużo. Przejdźmy teraz do twojej osoby. Ty i Michał Pasternak, wasz konflikt. Bo tam, powiem ci, grubo się dzieje z dwóch stron.
Stary, najlepsze jest to, że to było po prostu, opowiedziałem genezę naszego konfliktu. My już widzieliśmy się milion razy od tamtej pory. Ja tę historię opowiadałem przynajmniej 4 razy w jakichś wywiadach, ale że ją opowiedziałem u żurnalisty, no to nagle wszyscy usłyszeli, o co chodzi. I przecież on powiedział, że tak, Arek, taka była prawda. Zaczepiałem, bo mnie nie podobało mi się to i tamto. Dostałem się do Freak Fightu, więc tak naprawdę on powinien, Arku, dziękuję, bo dzięki tobie, dzięki Piotrkowi Szelidze bardziej niż mi, bo ja nie odpowiadałem na to, ja dopiero teraz zacząłem odpowiadać, jak już jest duży. A on do mnie, że to hipokryzja, nie odpowiadasz innym. Przecież on jak ktoś napisałby do niego, ktoś tam ma trzech obserwujących, no dobra, 3000, też by mu pewnie nie odpisał i też by z nim nie wszedł żaden beef czy spór, bez sensu, nie? Więc to hipokryzja.
A jest szansa na przykład na walkę waszą, jeśli by jakieś tam reguły dogadać?
Trzeba by wymyślić regułę, ale to musiało być na tyle honorowe, wiesz, że nie chcę, że on ma jedną rękę, wiesz, inaczej on jest zbyt dobry, no to... Ja zresztą ja jakbym trenował, miałbym kurwa tlen, to ja bym, wiesz, tu był kurwa Taziego z Arabem, 2 na 1, byśmy się bili.
No jest zawodowcem.
Tylko po prostu nie chce mi się już. Trochę mi się nie chce.
Lepiej rozwijać moim zdaniem federację, nowe twarze, jakieś fajne gdzieś tam turnieje, challenge, nowe pomysły, bo takie jest moje po prostu, moje zdanie, gdzie tam mogę jakąś tam cegiełkę dołożyć po prostu do Prime'a, nie żeby się tutaj podlizać, tylko że to mi się po prostu spodobało, że jest short, jest mucka, jest coś innego na przykład, a nie cały czas co walkę ta sama osoba, tak?
Tak. Mi się wydaje właśnie, że wiesz, tak.
I tak jak mówię, no nowe twarze, gdzieś jakieś po prostu inne pomysły, inne zestawienia, taka gala była nasza świąteczna, jakieś kurde randki, to było naprawdę fenomenalne, to było bardzo wspaniałe moim zdaniem i warto może iść w tym kierunku po prostu, tak?
W ogóle randki to trzeba pochwalić, bo randki to zrobiła Kasia i moja Natalia, bo moja Natalia, moja kobieta też jest zaangażowana mega w ten projekt, też dużo kreatywnie działa, wymyśla rzeczy i to był Kasi i Natalii projekt i mega się udał, także to dla niej pozdrowionka. No ale właśnie widzisz, że wszystkich wciągam, wszystkich moich znajomych, tu ten Jarząbek, Jacek, pozdrawiam serdecznie, on organizuje.
Otaczasz się dobrymi ludźmi.
Ja po prostu ściągam tu wszystkich, którzy gdzieś mi przez te 7 lat w branży flikowej poznałem wiele fajnych ludzi i tych ludzi teraz angażuję w to, co robię i dzięki temu to wszystko działa. Stary, my pierwszą łódkę na przykład, to przecież my nawet nie mieliśmy firmy sprzątającej. My sami to robiliśmy.
Ja wiem, wstawiałem nawet.
Mariusz Wach przyjechał, człowieku, Ze mną układa człowieku te rzeczy, wiesz, to jest fajne, że jak masz tą taką charyzmę, charakterność to jest złe, ale charyzmę taką i masz swój pomysł, to tych ludzi zarażasz tam i wszyscy tutaj robią trzy razy.
Charyzma, tak, to jest najważniejsze.
Zresztą oni pewnie mnie trochę nienawidzą, bo właśnie jest pierwsza czy druga, a ja na grupie zaraz wymyślę, następną galę robimy to, to i to. On mówi, kurwa, pierwszą skończyliśmy, Marek, uspokój się. Tomek bez rąk to mnie nienawidzi, kurwa, za to. Bo ja to potrafię naprawdę, bo ja mam coś takiego, że coś wymyślę i ja nie dam rady do rana doczekać. Ja muszę, dobra, słuchajcie, patrzcie, co wymyśliłem.
Impulsywność od razu taka, że jest pomysł, rodzi się i przedstawiasz to.
Jest pomysł, teraz trzeba go realizować, nie?
ADHD, tak. A jak nie wezmę leków na ADHD, to w ogóle, kurwa, jest przejebane.
Czy w ogóle stówka pay-per-view tysięcy pękła, czy nie?
Pękło, tak.
Tak? A jaka ocena gali, jakbyś miał wystawić w skali 1 do 10?
Ja ci dopiero to wystawię ją, kiedy wrócę do domu, odpalę moje narzędzia i sprawdzę, jak to tam wygląda, jak się to poniosło, wtedy ci powiem. Wynikowo jest ok, tylko ja mam liczby z godziny 21, tam 30, czy dużo osób później.
A dużo osób mogło później nawet kupić.
W ogóle jest inny case, który może zmienić całkowicie, że to będzie rekord sprzedaży. Na ten moment jest ok, jest podobnie jak na poprzedniej gali, ale jest taka jedna rzecz, że ludzie, którzy wykupili subskrypcję przy ostatnim KSW, a ostatnie KSW oglądało około 130 tysięcy ludzi i z tego całego tortu oni już mają wykupione transmisję, jeżeli oglądali naszą powyżej 25 minut, to nam się to zaliczy. I tą liczbę będę mieć w środę, gdzie dopiero środę, czwartek. I tam może być nawet stary, w najlepszym wypadku 100 tysięcy, ale na pewno nie będzie, bo wiele osób kupowało jednorazowe, ale ci, którzy kupili dłuższą, mogło to być 20-30 tysięcy i mogli to obejrzeć, więc ja myślę, że około 20 tysięcy będzie jeszcze na plus, więc to może być rekord w ogóle jakiś z ostatnich lat sprzedaży. Zobaczymy, na razie jest tak jak w poprzedniej gali po prostu.
Arek, tu jeszcze jest duża kolejka do ciebie na wywiady. Dziękujemy za galę. No i co byś chciał przekazać tu do fanów, którzy obejrzeli cały wywiad?
Do fanów, którzy obejrzeli wywiad, bardziej do fanów, którzy wykupili transmisję i obejrzeli. Dziękuję wam za to, że to zrobiliście, bo dzięki temu właśnie możemy nasze kolejne popierdolone pomysły wdrażać w życie i możemy robić ciekawe rzeczy dla was. My naprawdę mamy takich ludzi, nie mówię, że to ja, ale ogólnie mamy teraz taką ekipę w Prime, że kreatywnie rozkurwimy cały świat, tylko po prostu Bartek Szuba, ile to kosztuje? Ile? I więc jeżeli nie, ile nie będzie problemem, nie będzie tego, że ile, to wtedy zobaczycie, kurde, zrobimy naprawdę szum.
Czyli można tak powiedzieć, że głowa jest pełna pomysłów, wystarczy teraz je realizować i
Tak. Czy wystarczy, nie wystarczy, potrzebujemy realizować, potrzebujemy pieniądze, żeby je realizować. Na te popierdoleńsze pomysły potrzebujemy dużo pieniędzy, to jest najgorsze, ale spokojnie, spokojnie. Może jakiś sponsor się, właśnie, jeżeli ktoś zobaczy, ktoś z was widzi, nie macie jakieś duże firmy i w ogóle, i widzicie, jak my działamy i mamy naprawdę charyzmę do tego, to zapraszamy.
A, no właśnie.
Jeżeli byśmy zgarnęli jakiegoś jednego dużego, dwóch dużych sponsorów, to w chuj w te pay-per-view. Ja bym wam to za darmo nawet zrobił.
Gale tytularne też możecie robić, że wiesz, że robicie tytularną galę, że ktoś sobie wykupuje jakiś sponsor i to jest wtedy...
No, słuchaj, problem był, bo jak ja przyszedłem do tej federacji, to w ogóle nie mieliśmy sponsorów. Powoli ich zgarniamy. Myślę, że potem znowu jakiś się większy odezwie. Jakby się jeden większy sponsor tytularny do nas odezwał, to myślę, że to już by też pomogło.
to ile sponsorów muszą zapłacić tak ogólnie z bomby, żeby po prostu to ruszyło twoim zdaniem?
Także, znaczy jakbyśmy mieli takiego zajebistego tytularnego za bańkę, to byłoby spoko, no.
Milion złotych, tak?
Tak, taki sponsor by rozjebał, ale nawet jak są mniejsi sponsorzy, 20, 30, 50, 40, 100 tysięcy, nie ma problemu, bo my mamy nawet takich mniejszych sponsorów, tylko wiadomo, to wtedy jest trochę mniejsze świadczenia.
No to ja...
Ale taki duży sponsor, który by nam z bańkę do gali dołożył, to by dużo, kurwa, się zmieniło, no.
To by się dużo działo moim zdaniem, Arku.
Tak, więc jeżeli jest tu ktoś taki, kto nie ma co robić z pieniędzmi, ja wiem, co z nimi zrobić.
Odzywajcie się do Arka. Arku, dziękujemy za rozmowę.
Jeszcze
Dzięki, dziękuję,
Dzięki wielkie.
raz dziękuję.
ciszę.
Wszystkie diety 20% taniej. Tak, 20% taniej z kodem REAL20. Zamów Real Farm Catering z dostawą prosto pod Twoje drzwi. Do wyboru masz aż 8 diet z dokładnie wyliczoną kalorycznością, ze smacznymi i świeżymi posiłkami, z najwyższą jakością potraw i oczywiście z możliwością wyboru menu. Wystarczy kilka kliknięć i nie musisz gotować ani potem sprzątać. Wejdź na realcatering.pl.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.